Siemaneczko, ja jestem P P J M Games, witam w grze Gym Simulator dwadzieścia cztery. Na początku odcinka zamiast zostawienia łapeczki, komentarza i życzę miłego oglądania i lecimy dalej. Dzisiaj jest drugi dzień, y, pierwszy dzień świąt, więc napiszcie w komentarzach, dostaliście, dostaliście święta właśnie Bożego Narodzenia na prezent, jako prezent, bądź prezenty, lub na mnoga. Yy, coś się dostali. Yy, właśnie. Bardzo ciekawy. Co dostaliście. Ja niestety jeszcze nie wiem, bo naprawdę nagrywam to na fest, na zapas. Yy, jak nigdy na, yy, na kanale, powiedzmy. Bo to jest jeszcze jestem tydzień przed świętami, ponad tydzień przed świętami, yy, więc yy, tego jeszcze nie wiem. Ale myślę, że wy na pewno już wiecie, co dostaliście. Jeśli o kurwa, na chuj mi ta kawa. Yy, jeśli oglądacie, to już na pewno wiecie. Yy, to jest yy, ile? Yy, tak, to jest na poniedziałek, na pierwszy dzień świąt, odcinek już. Więc elegancko. Chodź, Fafik, idziemy. Yy, ogarniać siłowni, ciąg dalszy. Yy, i co? Jak widzicie, piękny sam Honda, siedemdziesiąt cztery tysiące. Yy, a my tak było dalej. To będzie wszystko zajebiście. Yy, wydaj komendę siad, sobie usiądź i sobie polecieć, a ja sobie tu ogarnę siłownię. Zobaczymy, co tu będzie dalej. Edmund sobie pięknie siedzi, jak pięknie ten piesio wygląda i elegancko się prezentuje. Pracownicy już pewnie idą, o jak, szeregu z biurka to się mówi. O pięciu pracowników to jest, przepraszam, ile? Dwóch, czterech, sześciu pracowników, przepraszam bardzo. Sześciu pracowników. To już jest dość duża e, ilość. E, znaczy od samego początku uderzyliśmy praktycznie zaraz w dużą liczbę pracowników i to powiem szczerze, naprawdę się to opłaca. Mm, opłacało. E, teraz czekamy, zobaczymy, czy coś tam w końcu odblokują e, w tym, w tej grze. Więcej. E, jestem ciekawy, co by było. E, jeśli faktycznie odblokowaliby nam tą stronę bokserską, zajęcia grupowe i tak dalej, i tak dalej, to by było dość zajebiście. Jeszcze mam jakieś, jeszcze możemy piętro postawić i tak dalej, ale nie wiem, czy to jest yy, w planach. Patrząc, no to jest też nadchodzące funkcje. Więc yy, system basenowy zrobiony, system zwierząt domowych. Jak system zwierząt domowych? Nie rozumiem. No, o co chodzi z tym?
No wydaję komendę i tylko tyle mogę. Nic więcej. Więc jestem ciekawy, o co chodzi. Może to będzie po jakimś odblokowaniu poziomu. Mam nadzieję, że od poziomu trzynastego już coś lekko się więcej zacznie dziać i będzie można sobie po prostu coś więcej porobić. Powiem tak, w poprzednim odcinku, praktycznie dwa odcinki z rzędu, ogarnialiśmy siłownię, w sensie malowaliśmy ściany, tu się ogarnęliśmy sobie ściany pięknie, ślicznie. E, tutaj damskiej, e, po damskiej stronie też ogarnęliśmy. Miałem sobie ogarnąć to po prostu mm, te ściany z tyłu, ale że bardziej grubo lecę, bo lecę w czwartym odcinku pod rząd z tej serii, mm, żeby po prostu zrobić sobie ten cały okres między świętami a Nowym Rokiem, mieć definitywny spokój z nagrywaniem. Dlatego yy, lecę sobie przed świętami. Jest jeszcze sobota przed, yy, znaczy powiedzmy tak, jest szesnasty dzisiaj, szesnastego yy, grudnia, to nagrywam, więc naprawdę jest zdrowo, więc ja jestem yy, hipotetycznie dziewięć dni do przodu yy, z nagrywaniem, yy, znaczy w sensie yy, wydawania odcinków, więc naprawdę jest to cudowna yy, wiadomość. A jeśli tak było, yy, no to będzie elegancko. Yy, bo zostaną mi jeszcze do nagrania dwa, trzy, czekajcie, trzy odcinki z tej gry dzisiaj. Yy, więc nie jest taka duża yy, ilość. Myślę, do dziesiątej godziny wieczorem będzie spokojnie wszystko ogarnięte i ponagrywane. Tylko żeby mi miejsca, czekajcie, żeby mi po prostu dysk miejsca na dysku starczyło, ale myślę, że powinno, bo mo, może mi nie starczyć. Yy, ale spoko loko. Jeszcze jest trzysta giga, trzysta będzie trzysta giga jeszcze na dysku wolnego miejsca, więc powinno mi się teraz trzy jeszcze odcinki lekko zmieścić. Yy, więc nie jest źle. Naprawdę. Yy, no co, czekamy na ten upragniony poziom, no ale niestety nic z tym poziomem nic nam nie doszło, więc yy, no jest to yy, troszeczkę dla mnie mało pocieszające, bo to jest tak, patrzcie, klatka w treningu yy, boksersk-, yy, treningu bokserskiego. Na razie nie mamy nic tutaj, bo co mogliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Yy, no ale mówię, jeszcze te dwa odcinki sobie pociągniemy.
Zobaczymy, czy jeszcze coś ewentualne jest odblokowane. Ale na razie widzę, że też nic więcej pod tym względem nie ma. Żadnych więcej płytek, nie ma żadnych fabryk więcej, żadnych dodatków do mm, basenów, w sensie takim. Więc sprzętu też nie posiadamy, więc mm, ciężko yy, jest stwierdzić, czy ta seria będzie mm, jeszcze kontynuowana. Na pewno do, do nowego roku będzie wyłącznie wrzucana, a później zobaczymy, hmm, jak to wszystko po prostu wyjdzie. osiemdziesiąt dwa tysiące na koncie. Mówię, wszystko będzie, tylko nie ma po prostu na co wydawać tych pieniędzy, które są naprawdę mm, ciężko zarobione, już można powiedzieć. Dobra, musimy czekać, czy ja już kupiłem te wszystkie rzeczy? Tak, kupiłem. Dobra, teraz musimy sobie automat uzupełnić. Yy, cyk, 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 cyk. Yy, uzupełniamy automat wszystkim, czym, co się, czym się da. Nie chcę ogólnie z automatów na razie kupować, zobaczymy yy, później. Może na drugiej strefie, strefie basenowej, tam może coś jeszcze dostawimy. A nie, ktoś sobie może z basenu tu przyjść. Nie ma tutaj żadnego problemu, żeby mm, przejść tak. Raptem ile? trzydzieści minutów może, czterdzieści. Więc tutaj sobie mogę po prostu przejść i z automatu coś ewentualnie kupić. Tak samo i z baru. Jeśli do baru przyjdą, no to mogą sobie spokojnie przyjść do e, właśnie automatu i zakupić sobie jedzenie. E, dobra. No, trochę teraz taka monotonia zrobiła, bo nie ma naprawdę na co te pieniądze wydawać. Natomiast sprzętów jest pełno. Nie jest to w pełni wykorzystywane. Nie wiem, zastanawiam się, yy, czy też nie dostawić tego wszystkiego, no ale tak, szatni trochę dostawiłem. Yy, jest ogólnie sześć szatni. Yy, sześć, siedem szatni jest. Yy, tych pryszniców też jest cztery, cztery prysznice. Szafek też jest pełno. Yy, nie wiem, czy coś jeszcze więcej może można sobie dostawić. Nie, może ławeczki kupimy. Yy, ewentualnie jeszcze zostawimy sobie po dwie, trzy ławeczki na każdą siłownię, czyli powiedzmy łącznie sześć ławeczek musiałem chyba kupić, jak się nie mylę. Yy, czyli tak, sklep, yy, szatnia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, yy, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dobra. Yy, dwanaście ławeczek. To po trzy jeszcze dodatkowo będą na każdą yy, część siłowni, tak? Dobra.
Naprawdę, no to kasy to jest teraz tyle, że no nie ma po prostu to y, się bawić. Mm. Teraz tak, zrobić dwa, trzy, dobra, to jest tak zrobione. Jak tak będzie, to mówię, nie ma co na razie kombinować jakoś inaczej. Raz, mm, dwa, powiedzmy, zróbmy sobie w ten sposób. Mm, to będzie trzy. Idziemy teraz na kolejną część siłowni. Nie ma żadnego klienta, nie ma którego musiałbym obsłużyć. Chociaż to jest delikatny plus. Założyliśmy jeszcze także mm, leżaki do, mm, do basenu. Wolę bardziej dospreferować się do basenu, ale nie basenu, tylko do opalania się. Właśnie. Dwa, trzy. Teraz jeszcze zostały mi trzy tam. Do wstawienia ławeczki powinno być miodzio. Dwa, trzy. No i teraz chyba raczej wszystko. Uuu. Kobieta się nie wstydzi pokazać. siedem tysięcy na koncie. Suma. Nie myślałbym, że tak szybko w tej grze da się osiągnąć, bo naprawdę nie zgaduję już, który jest odcinek, bo mówię, już nagrywam któryś, któryś odcinek rzędu czwarty, no więc tutaj jest mi ciężko powiedzieć. A naprawdę jest yy, ciekawie. Trzeba zainstalować dysk oddzielny do ogólnie nagrywek S S D jakiegoś. Bo mówię, teraz jest naprawdę ciężko, bo te pamięci naprawdę teraz, jeśli nagrywa się na zapas, no jest dość mało. Jak po trzy cztery odcinki się nagrywa, to sprawa jest. Wiadomo, że na S S D-ku M dwa jak mam teraz, yy, no to najlepiej to się nagrywa i renderuje, no ale jeśli będzie trzeba, no to trzeba będzie przerzucić sobie na H D D K i po prostu mm, nagrywać na H D D-ku. Ewentualnie na S S D-ku, którym, ale graki mam tu też bez sensu, więc pewnie inwestycja zaraz będzie w dysk S S D dwuterabajtowy najlepiej. Ale może jakoś, może po świętach to już będzie wszystko ponagrywane, bo nowym roku to już może ten nagrywek nie będzie na zapas, więc. A praktycznie codziennie mm, wrzucam po dwa trzy filmy wyrenderowane, więc yy, ciekawie. Teraz miałem tyle, że później czekać i rzucać, to chyba mi się zaebał. Dobra, już mamy wszystko ogarnięte. Stówka na koncie, sto tysięcy. Jaka suma, proszę Państwa, jaka to jest piękna suma pieniędzy na naszym pięknym koncie.
Dobra, napełnione z dołu kurczaczkiem. To pięknie ślicznie. Yy... Tu na razie automatu nie dopełnię, zobaczymy na ile ten dzień starczy, bo to bez sensu trochę w środku dnia dopełniać takie rzeczy, no wiadomo, może jedzenie i ale to wiadomo jeszcze ten yy, nie wiem, nie miksy, tylko kurwa ten shake, czy jak to tam powiedzieć dokładnie, yy, to jeszcze prędzej, ale yy, jeśli chodzi o typowo automat, to raczej nie będę dopełniał teraz w środku dnia, bo to raczej sensu dla mnie większego nie ma. cztery tysiące, no suma bajeczna w tym momencie jest. Yy, patrzę teraz, żeby to się też na tą część siłowni też liczę jakoś fajnie pomalować, yy, no ale tak. Też na razie mogę sobie wziąć i yy, zmienić sufitu. Boli mnie to. Yy, no ale niestety tak to jest, że nie wszystko się udaje tu ogarnąć. Dobra, standardowe ten członkostwo, proszę bardzo. Vipowskie. Dobra, ile mam ogólnie członków na liście? Mam jest sto czternaście. Dzienny zarobek szesnaście siedemset dziennego zarobku z siłowni plus zarobek z drinku, znaczy z drinków, Jezu, z baru, z automatu. No, powiem szczerze, jest dobrze, a mogłoby być trochę lepiej, ale niestety nic na razie więcej nam gra sama w sobie nie daje. No, bo wszystkie sprzęty, które mogliśmy kupić, już kupiliśmy. Wszystko, co w szatniach mogliśmy, to już kupiliśmy. Doposażyliśmy, płytki wymieniliśmy, yy, pomalowaliśmy, dodatki, tu wszystko jest porobione, już ogarnięte. Yy, persony, personu, personelu też nie możemy już więcej zatrudnić na ten moment. Yy, więc wszystko pięknie ślicznie, tylko yy, kwestia tego, czy w jakimś czasie odblokują nam się jakieś fajne mm, rzeczy. Czy będzie przeciwnie i to już będzie koniec serii. No ale mówię, jeszcze te dwa chociaż odcinki do nowego roku ponagrywać. Mm, może po nowym roku zobaczymy. Już nie będzie, zobaczymy. Jeszcze chcę. Środa, piątek, właśnie ten grudzień zamknąć dwa odcinki dziennie. Chcę zamknąć grudzień typowo po dwa odcinki dziennie, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało w późniejszym czasie. Więc dlatego pierwszy tydzień będzie pewnie już z jednym odcinkiem na kanale, bo będzie trzeba znaleźć jakąś nową grę, żeby po prostu ją ograć na kanale. Więc no ciekawie będzie.
Ale coś tam może wyleci, dopóki jest taki okres zimowy, no to będę chciał właśnie robić po dwa odcinki w sezonie. Zobaczymy. Na razie nie planuję, co będzie więcej w późniejszym czasie. Na razie myślę to, co będzie na teraźniejsze. Teraźniejszość to jest najważniejsze, bo w przyszłości nie ma co do przodu wyciągać, bo nie wiadomo, jak to będzie w późniejszym czasie. Dobra. Mm. Witam. Yy, niska klasa. Mhm, dobra. Standardowa. Rzecz jasna. Chyba i czekamy na kolejnych. Mm. Czekajcie, zobaczyć jedną rzecz. Na razie członków żadnych nie ma. Więcej. Dobra. I mam punktów doświadczenia. No jeszcze sześćset brakuje. Znaczy pięćset brakuje jeszcze doświadczenia. To jeszcze chwilę trzeba będzie poświęcić. Jeszcze jeden odcinek trzeba poświęcić, właśnie mówię. Mówię, ten nowy rok, yy, znaczy nowy rok. Mówię, ten grudzień jest taki specyficzny, bo chcemy typowo rzucać dwa odcinki dziennie. Zobaczcie, ten grudzień ogólnie zamknę w statystykach yy, YouTube'a, tak. Więc jestem ciekawy. No sto dwadzieścia osiem tysięcy na koncie, także suma bajeczna. Mm, no to kwestia tego, że nie ma co z tymi pieniędzmi w tym momencie robić, tak? Yy, nie wiem, czy jeszcze coś będę mógł sobie te do, dorobić. Pójdziemy sobie do apartamentu, zobaczymy, czy do naszego mieszkania bardziej. Czy może coś sobie tutaj dostawić? Niestety nic nie można robić. A jest widać, no przedniego jednego piętra, personalizacja domu, system wody zmęczenia. Yy, to też powinno być już porobione. Czekajcie, jak ja bym sobie wziął...
A. Chciałem sobie ogólnie wziąć, zobaczyć, czy może mm, mógłbym mm, zniszczyć tą ścianę, ale niestety tak to się nie stanie, bo się nie da. Yy... Zobaczymy, no jesteśmy gdzieś tutaj na tym wieżowcu naszym. Yy, nie wiem, na tym piętrze, no ale podejrzewam gdzieś yy, na tym. Więc nie wiem, jak to miałoby wyglądać personalizacja właśnie naszego właśnie mm, piętra. Dobra, jest godzina dwudziesta, więc zaraz będzie koniec yy, właśnie wszystkiego, więc zamykamy. Ja ogólnie mogę zamknąć dopiero o godzinie dziewiątej. Mm. O, mogę tak robić, dobra. Myślałem, że tak nie mogę robić, ale jednak mogę robić, dobra. Patrzcie, ja chciałem uzupełnić inwentarz, nie mogę. Widzicie, jakie to coś nie? To mnie odwala, że... Yy, ale patrzcie, robić, myślałem, jaka jakaś ciemna będzie, a nie. Yy, jednak się tutaj pracownicy pod względem takim ruszają. Dobra, chcę ten automat uzupełnić, ale kurwa mnie nie dacie. Yy, cyk, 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 lecimy, lecimy. Uzupełnianie wszystkiego, co się da. Kurwa, co ja chcę to się uzupełnić, to mnie chyba zabierają, co? Yy, yy, to będzie dwudziesta pierwsza godzina. Tylko praktycznie ta sama godzina co w realu. Tu jest wszystko praktycznie ogarnięte chyba na sto procent. Yy, więc nie jest źle. Tak, mamy wszystko praktycznie wypełnione, jeśli się nie mylę. Yy, czegoś tu jeszcze brakuje. I to jest stówka, jest stówka maksymalna. Ilość w automacie yy, jedzenia oraz picia jest zrobiona. Yy, dobra, lecimy. No nie, monotonia trochę w tej grze się zrobiła. No te dwa odcinki jeszcze pociągniemy.
Eee, I zobaczymy, jak to tam będzie wszystko teraz wyglądało. dwudziesta pierwsza. Ale nic z tym może nie możemy zrobić. No, Car for Sale. Więcej pokazany. Tutaj chyba tam też na monitorze, tam na telewizorze jest. To było to robione. Możemy sobie tutaj robić. Autoshop. Pływanie B M-ek. Z czego to związane było? Te pięknej grze to naprawdę była dla mnie zajebiście do ogrywania, to nie? A w Polsce jedna z lepszych gierek, która mi się podobała. Wiadomo, brakowało tych um, rzeczy, mianowicie nowych samochodów, um, upiększeń, bardziej tego ten gra się skończyła. A teraz patrząc, to chyba mogę sobie kupić samochód właśnie na zamie. To jest bynajmniej tak pokazane. Teraz tak jest w ogóle do, do, mm, taka możliwość. Po aktualizacji tego właśnie nie wiem, więc będę chciał właśnie sobie to sprawdzić, ale że nawet już wszystko sprawdziłem. Więc yy, jestem sam sobie ciekaw, jak to będzie wyglądało. Dobra, przyjmujemy zakłady, rzecz jasna. Kolejny ziomuś, który chce zakład. Nie wiem, ile mi kasy z tego, ale raczej niedużo. A następny, no trochę monotonia się zrobiła. Niech odblokują coś w końcu, żeby mógł sobie coś więcej zrobić. Bo to jest po pół godziny odcinek, nawet, znaczy prawie pół godziny odcinek, nawet tego się nie da skrócić, yy, nie wydłużyć, bo praktycznie na dzień tam przegrywamy w momencie, więc yy, no nie ma co tu więcej wymyślać. Dobra, niech sobie tu walczą, niech sobie walczą, który to będzie tak teraz lepszy tych trudnych zawodników. Który będzie teraz mocniejszy? Który wygra? Który przegra?
Tutaj widzę, że na razie chłop trzyma. Tutaj kolejne uniki ładne robi. Ciekawe. Będzie że za któryś się położy, ale patrzcie, teraz słuchaj, ogólnie ich jest dużo, dużo bardziej yy, widowiskowe, bo te uniki są dość duże, czy duże, są dużo lepsze uniki, jednego raz, raz i drugiego, jednego i drugiego, o. Więc naprawdę nie jest to wcale yy, teraz źle widowiskowe, tak? Było do samego początku. Tak zwana modna bijka była. Tak naprawdę już dość długo się biją i końca nie ma. Jebnij mu, jebnij mu, jebnij mu, jeb, jeb, jeb. Czy nie, kurwa, ja to wejdę zaraz. Pierdolę jednego, to zobacz to. Nie, dobra, bez przesady. Yy, niech się tu biją. No i biegał? Nie, nie biegał. Patrzcie, kurwa, twarde są te zawodnicy. Teraz. Ale mu nokauta jebną od razu, nie? No. I jeb, jeb. I... Jest. Dobra. W dzisiejszym odcinku było to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, stawcie łapkę w górę, komentarz, dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie. Cześć.